Dla kogo są studia MBA? MBA w ochronie zdrowia są dla wszystkich dyrektorów zarządzających szpitalami, podmiotami jednostki ochrony zdrowia. Dla osób, które współpracują z ochroną zdrowia, też mogą poszerzać swoją wiedzę i umiejętności. Studia MBA Prometric pozwalały zebrać najlepszych wykładowców z Polski oraz ze świata. Pozwoliły nam poruszyć nowe problemy, nowe spojrzenia na niektóre sprawy, pozwoliły nam ułożyć niektóre procesy w głowie oraz uświadomić, jakie są potrzeby dzisiejszego rynku. Dzisiejsza sesja stacjonarna pozwoliła nam poznać sztuczną inteligencję, pozwoliła nam zapoznać się z działaniami procesowymi, z działaniami zarządczymi, za co bardzo dziękuję. Sesja stacjonarna pozwoliła nam wymienić także doświadczenia z innymi uczestnikami. Serdecznie polecam. Poruszyć nowe problemy, nowe spojrzenia na niektóre sprawy, pozwoliły nam ułożyć niektóre procesy w głowie oraz uświadomić, jakie są potrzeby dzisiejszego rynku. Dzisiejsza sesja stacjonarna pozwoliła nam poznać sztuczną inteligencję, pozwoliła nam zapoznać się z działaniami procesowymi, z działaniami zarządczymi, za co bardzo dziękuję. Sesja stacjonarna pozwoliła nam wymienić także doświadczenia z innymi uczestnikami. Serdecznie polecam.